Stoję przed Tobą, Boże, w ciszy mojego serca. Twoja obecność jest jak światło poranka, które rozprasza cienie nocy. Szczęść Boże, moi drodzy. Witam Was pięknie w tę niedzielę w obecności Boga, który jest wierny i zawsze bliski. Trwamy przy Nim, bo Jego miłość nas prowadzi, a Jego Syn Jezus umacnia nasze serca. Duch Święty wlewa w nas odwagę, abyśmy szli drogą światła i nadziei. Boże, trwam przy Tobie, Boże, trwam przy Tobie, Twoja miłość mnie prowadzi. Jezus, Syn Twój umacnia, Duch Święty dodaje odwagi. Kochani, modlitwa, którą teraz odmówimy, jest przestrzenią ciszy i otwarcia serca na Boga. W niej uczymy się zawierzenia, odkrywania Jego miłości i odnajdywania odwagi w Duchu Świętym. To czas, w którym Jezus umacnia nas w codziennych trudnościach, a my trwamy w pokoju i ufności. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, trwam przy Tobie. Ty jesteś źródłem mojego życia i pokoju. Prowadź mnie swoją miłością, aby każdy mój krok był w Twojej światłości. Jezusie, Synu Ojca, umacniaj mnie, abym nie lękał się trudności. Duchu Święty, dodaj mi odwagi, by świadectwo mojego życia było prawdziwe. Amen. Boże, trwam w Tobie, jak drzewo zakorzenione w ziemi. Twoja miłość jest moim światłem. Jezus jest siłą mojej drogi. Duch Święty jest oddechem, który budzi we mnie odwagę. Trwam w Tobie, Boże. Trwam w Tobie, Boże. Trwam w Tobie, Boże, jak drzewo zakorzenione w ziemi.
Kto trwa w Bogu, ten nigdy nie jest sam. Niech Bóg Ojciec otoczy Cię swoją miłością. Niech Jezus Chrystus napełni Twoje serce siłą i pokojem. Niech Duch Święty doda Ci odwagi i światła w każdej chwili Twojego życia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Niech to spotkanie będzie dla nas umocnieniem i przypomnieniem, że Bóg jest zawsze obecny, prowadzi, wzmacnia i daje odwagę. Trwam przy Tobie, miłość mnie prowadzi, Jezus mnie umacnia, Duch Święty daje odwagę. Boże, trwam przy Tobie, trwam przy Tobie. Codziennie trwam w Bogu, a Jego miłość niesie mnie naprzód. Bracie, siostro, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej, aby inni mogli również doświadczyć Bożej miłości i pokoju. Bóg zawsze jest blisko, wystarczy otworzyć serce. Boże, trwam. Twoja miłość prowadzi. Jezus umacnia, Duch Święty ożywia. Boże, miłość Twoja płynie przez moje dni, jak rzeka, która nigdy nie wysycha. Prowadzisz mnie ścieżkami, których sam bym nie odnalazł. Jezus, Twój Syn, jest moją skałą. Gdy upadam, On podnosi mnie z prochu. Jego słowa są chlebem dla mojej duszy. Jego rany stały się moim uzdrowieniem.
Duch Święty wieje tam, gdzie chce. Czuję Jego dotyk w chwilach zwątpienia. Daje mi siłę, gdy brakuje mi odwagi. Szepcze prawdę, gdy gubię się w kłamstwach świata. Boże, miłość Twoja płynie przez moje dni. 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 Trójjedyny Boże, w Tobie odnajduję sens istnienia. W Tobie moja nadzieja i mój pokój. W Tobie początek i koniec mojej drogi. Kochani, zostańcie z Panem Bogiem. Do usłyszenia.